Cześć kochani, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, jeżeli jeszcze mnie nie znacie. Ja nazywam się Daniel i zapraszam was oczywiście serdecznie do subskrypcji mojego kanału, jeżeli lubicie filmiki z tematyką książkową. Eee, zapraszam też również do łapkowania w górę, jeżeli wam się ten filmik spodoba. Eee, I też zapraszam na mój Instagram, tu będzie gdzieś nazwa, nie wiem dokładnie w którym miejscu, ale tu będzie gdzieś nazwa. A już oczywiście nie przedłużając, to dzisiaj teraz przechodzę z takim podsumowaniem czytelniczym. Eee, powiem wam o książkach, które ostatnio udało mi się przeczytać. To były nawet, e, nawet fajne książki, może nie, że jakieś najlepsze, ale naprawdę były dobre, fajne książki, e, przynajmniej te, które przeczytałem. Aktualnie czytam Pod pokładem Sophie Hardcastle, no niekoniecznie mi się podobała ta książka akurat, chociaż zostało mi jeszcze sto stron do końca, e, więc jestem jakieś w, w dwóch trzecich e, tej książki. E, no i dałbym na, na chwilę obecną, dałbym jakieś trzy i pół gwiazdki, może trzy siedemdziesiąt pięć, e, nie wiem, jakby trochę mi tutaj nie grało w tej książce. Jakby ja, ja tego nie czułem, więc jakby okej, rozumiem zamysł tej książki e, i też taką oryginalną historię o, o tej dziewczynie, która ma właśnie tam też synestezję, więc ona odczuwa troszeczkę e, inaczej to, to wszystko przez te kolory i tak dalej, więc taki ciekawy zamysł, ciekawy pomysł. E, I to, co też dzieje się na, na tym statku, że e, jak ona jest na morzu, to jakby no nikt nie usłyszy jej, woła, jej wołania, jej krzyków i ona jest zupełnie jakby sama, zdana sama na, na siebie. No ale jakoś niekoniecznie mi tutaj e, to wszystko jakoś tak zagrało, wiecie? A jeszcze ogólnie opowiem więcej o tej książce, jeżeli ją przeczytam. E, ale niekoniecznie mi się jakoś podoba i jakby są mi sto stron i takie, no już trochę męczy to, to ostatnie sto stron. Nie chcę mi się za bardzo czytać, ale zostało mi już sto stron, więc szkoda zaprzepaścić tą książkę, bo ogólnie też nie jest jakaś zła, ale powiedziałbym, że dla mnie osobiście wypadła jakoś tak przeciętnie. Podobały się niektóre cytaty, e, takiej, wiecie, natury i tak dalej, mm, ale jakoś ta książka do mnie nie trafiła. To jest ta książka w ogóle podobna trochę jak Sezon Luster, tylko że bardziej taka, wiecie, no, dla dorosłych. Ale jak mówię, no Sezon Luster mi się bardzo podobał. Tutaj jakoś niekoniecznie, jakoś ta książka do mnie nie trafiła. No ale już nie przedłużając, bo to ma być taki krótki, krótki vlog, to dzisiaj wam jeszcze opowiem o kolejnej książce, którą udało mi się już całkowicie przeczytać. I to jest książka Popłynę przed siebie jak rzeka, autorka Shelley Read, chyba tak, tak to się czyta. Wydawnictwo Marginesy. Więc tak mam ta książka, ogólnie mam bardzo ładną okładkę i mi się ta, ta okładka bardzo podobała i bardzo bym chciał, żeby ta, ta jakby zawartość tej książki była tak piękna jak okładka. E, niestety nie była aż tak dobra, ale taka czwórkowa książka. Powiedziałbym, że taka dobra książka. Ja w ogóle to dużo osób, jak czytam jakieś opinie, recenzje i tak dalej, czy nawet jakieś tam e, vlogi na TikToku, e, no to ludzie porównywali tą książką vibe'em w ogóle do e, Gdzie śpiewają raki. I ja tutaj bym się zgodził osobiście. Ja to się zgadzam, że ta książka ma trochę taki mood, taki vibe, jak Gdzie śpiewają raki, te opisy przyrody i tak dalej. Aczkolwiek, no Gdzie śpiewają raki to jest moim zdaniem nie do podrobienia, świetna książka, po prostu tysiąc na pięć. No tutaj jakoś tak czegoś mi zabrakło i sam do końca nie wiem czego, ale jakoś niekoniecznie mi się przypada do gustu ta książka, tak wiecie, że ona jest świetną książką. Powiedzmy, że to jest taka dobra książka, Nie powiedziałbym, że to jest zła, też bym nikomu nie doradzał, bo jest naprawdę dobrą książką. Fajnie się czytało, aczkolwiek e, ona nie jest tak dobra jak Gdzie śpiewają raki, więc żebyście tutaj mieli już na uwadze, jeżeli sięgniecie po tą książkę, ona nie jest tak dobra jak Gdzie śpiewają raki, e, więc jeżeli czytaliście właśnie e, Gdzie śpiewają raki, to ta książka moim zdaniem nie jest tak dobra jak tamta. Więc tutaj nie możesz spodziewać się jakichś takich wygórowanych oczekiwań, e, aczkolwiek fajnie się czytało, to była naprawdę dobra książka. E, no i co mamy w tej książce? W ogóle te opisy przyrody mamy na, naprawdę fajne. Tutaj mamy w ogóle główną bohaterkę Wiktorię, która właśnie prowadzi taki sad, e, brzoskwiń, jeśli można tak powiedzieć, nie wiem, czy to można powiedzieć sad, ale nieważne. E, no i e, ma tam taką farmę, taką powiedzmy e, tych, tych brzoskwiń i tak dalej. E, no i ona w pewnym momencie e, poznaje, poznaje tego chłopaka, który jest tym e, Wilsona, z tego co pamiętam, tak, Wilson Moon, e, który jest tam tym Indianinem i on po prostu gdzieś uciekł ze swojej ziemi. E, tak naprawdę nigdzie nie może tak do końca przynależeć, bo wszędzie jest niechciany i wszędzie jest po prostu wytykany palcami, że jest inny i tak dalej, i tak dalej. No i w pewnym momencie e, ona z nim się spotkała, jakby coś do siebie poczuli. E, można powiedzieć, że zakochała się w nim, chociaż bardzo krótko z nim jakby spędziła czas, bardzo krótko go znała, ale coś tam między nimi zaiskrzyło, gdzieś tam pojawiła się taka jakby jakaś może relacja, jeśli można tak powiedzieć. No gdzieś tam, gdzieś tam się spotykali. No i oczywiście jej brat tej dziewczyny zauważył to e, i yy, dzieją się u niej straszne rzeczy, ponieważ yy, to nie jest może spoiler, bo to się dzieje na początku książki. Yy, ten Wilson zostaje zabity, więc yy, odnajdują jego, yy, je, jego ciało, które po prostu no, jest już martwe, nie żyje. Yy, I ona bardzo ubolewa nad tym, yy, ta dziewczyna wie, że to jej brat, bo on zawsze mówił o nim źle, zawsze go yy, mówił, że go nienawidzi, że go zabije, i tak, że, chyba, że, że, go, że go zabije. W każdym razie, że najlepiej jakby stąd uciekł w ogóle, że po co, to, po co on tu przyjechał i tak dalej. Więc nikt go tam nie chciał, a w szczególności ten brat był bardzo negatywnie niego nastawiony. No i ona spodziewała się, że to właśnie on to zrobił. Eee, I ona w pewnym momencie postanawia uciec. Więc trochę mamy taki vibe, jak gdzieś, właśnie Gdzie śpiewają raki, o tej takiej właśnie samotności, o tej ucieczce i tak dalej. Tylko właśnie mm, ona uciekła też między innymi dlatego, że ona miała dziecko. Ona z nim miała dziecko, z tym Wilsonem. I ona nie mogła po prostu powiedzieć swoim rodzicom, e, swojemu tacie czy swojemu bratu, że ona ma z nim dziecko, ponieważ e, ona nie do końca wiedziała, jakby to się mogło skończyć. Więc ona, żeby było dla bezpieczeństwa siebie i swojego dziecka, po, po prostu postanawia uciec. No i mamy taką e, wędrówkę tej, e, tej dziewczyny e, i taką ogólnie ciekawą historię. Też wam nie chcę mówić, co się dokładnie dalej stało, e, dlaczego, co i jak, ponieważ to e, będzie już trochę spoiler, więc powiedziałam wam tylko ten początek, bo to się stało chyba tam na jakiejś siedemdziesiątej stronie, więc nie uważam, że to był jakiś taki spoiler. Bohaterka też zrozumiała, że cokolwiek by się nie stało, no to ona musi jakby popłynąć dalej jak rzeka, tak w cudzysłowie, że musi dalej żyć i pomimo tej wielkiego bólu, tej straty, e, nie, takiej niesprawiedliwości, która się tam dzieje na świecie, czy która się w ogóle też tutaj zadziała w tej książce, że ona po prostu musi iść dalej, że nie może opłakiwać e, tej osoby, tego, tego Wilsona. Nawet jej przyjaciółka później mówiła, ponieważ ona już później, e, ta bohaterka, nie chciała być w żadnym związku, nikogo już nie chciała, chciała być do końca życia, że tak powiem, sama. I tak bardzo e, zabolało, zabolało ją to, że właśnie straciła tą osobę, że ona już tak sobie jakby, powiedzmy, nie wiem, tak w głowie poprzysięgła, że ona już nigdy więcej nie będzie z nikim, że będzie do końca życia sama, że to była ta jedyna osoba, ta jej, powiedzmy, taka prawdziwa miłość, chociaż ona też ją krót, krótko, długo go nie znała, e, ale rzeczywiście e, tam była jakaś taka relacja e, i to też taka młodzieńcza relacja, więc ona, można powiedzieć, też została skrzywdzona e, na pewien sposób i już nie chciała później ponownie wchodzić w związki, chciała tego uniknąć, chciała być e, sama i tak dalej, więc e, no później mamy historię jakby i poznajemy, co, co nią kierowało i dlaczego. Też e, jest dużo takich ładnych, pięknych metafor. No i też poznajemy, czy, czy ona zmieniła swoje zdanie, czy ona zmieniła swoje poglądy, czy ona do końca życia trzymała ten taki, powiedzmy, e, swój pogląd, że ona chce być sama, że ona nie, nie chce być z nikim i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie, nie, nie pamiętam, która to była dokładnie strona, ale jest taki duży szok, bo się trochę nabrałem, trochę się nabrałem i myślałem, że wydarzą się pewne rzeczy i myślałem, jak to w ogóle możliwe, ale jednak się te rzeczy nie wydarzyły, <laughs> więc... E, więc, e, ale ta książka oczywiście czasami potrafi dać taką, e, taką nadzieję, że coś się może zmienić, ale później koniec końców się nie, nie zmienia. Więc e, mamy też wątek właśnie, że tam e, rzeka zatapia jej miasto, zatapia jej tą całą farmę, więc ona też nie ma do końca do czego wracać i jest też trochę samotna. Dzieją się też takie rzeczy, które są dość smutne. To jest ogólnie dość smutna książka. E, moim zdaniem początek jest bardziej ciekawszy niż, e, niż, niż ta, powiedzmy, końcówka, niż ta druga połowa. Aczkolwiek nic nie zmienia faktu, że to jest taka dobra książka. E, mi się osobiście podobała, też wam nie chcę spoilerować, czy ta główna bohaterka, ona odnalazła siebie, odnalazła swoją drogę w życiu, e, bo to była taka, można powiedzieć, taka wędrówka, tak samo jak gdzieś śpiewamy raki tej głównej bohaterki. Taka wędrówka, że ona postanawia po prostu uciec od świata, od wszystkiego, chce być samotna, chce przemyśleć też pewne rzeczy, tak mówię, odbudować siebie od, od, od zera yy, i stać się może nową osobą. I czy w ogóle ona stanie się tą nową osobą, czy ona staje się kim, kimś nowym, tak? Czy ona siebie od zera odbuduje, czy ona stworzy, stworzy taką nową wersję siebie, nową, nową wersję, wersję siebie. Tego wam oczywiście nie powiem, zachęcam was do czytania tej książki, bo naprawdę książka ogólnie jest ciekawa. Mm, więc mimo wszystko, że to nie jest może jedna z najlepszych książek, to i tak wam polecę, polecam. Yy, bo się ciekawie czyta, ciekawie się czyta naprawdę i są też takie pewne momenty, które, znaczy ogólnie jest smutna książka, ale też są też pewne momenty, które trochę taką, nie wiem, Dają taką nadzieję i tak dalej. No dużo takich ciekawych, e, ciekawych metafor i tak dalej, więc mi się osobiście podobała. Kolejną książką, którą przeczytałem, e, to jest Legenda. I to jest w ogóle seria mm, czterech części. E, pierwszą część już przeczytałem, Legenda. To jest coś w stylu Igrzysk Śmierci. No niby opis tak mówi. Aczkolwiek ja bym powiedział, że to jest bardziej coś w stylu Niezgodnej, aniżeli Igrzysk Śmierci. E, więcej jest w stylu Niezgodnej i taki vibe daje mi bardziej e, coś z filmu Niezgodna. I to jest też, ja też do końca nie poznałem całej tej, tych, tych, całej historii, tak? Bo tutaj mamy na przykład drugą część Patriota, bunt, nie, przepraszam, druga część to będzie Geniusz, później będzie Patriota i Buntownik, więc poznajemy w tę historię, o co dokładnie chodzi z tymi nazwami, bo też do końca nie wiem. Są na, na pewno takie, powiedzmy, dystrykty, jak tam kiedyś były, tylko tutaj bardziej jest, bardziej są właśnie ci patrioci, Republika i kolonialiści chyba, z tego co pamiętam, nie pamiętam, e, jakoś tak. No ogólnie oni tam mają testy, więc e, pierwsza jest tutaj właśnie Legenda, e, poznajemy tą całą historię, ten cały świat, więc wydaje mi się, że druga część będzie lepsza niż pierwsza, aczkolwiek ja tutaj chyba dałem chyba cztery i pół czy pięć. Nie pamiętam, co dałem, ale no fajnie się bawiłem przy, przy tej książce, czy może cztery gwiazdki, ale w każdym razie fajna książka, cztery gwiazdki dałem, tak, ale naprawdę fajna książka, no było to trochę niedociągnięć, tak, to była taka młodzieżówka, więc też nie, nie traktuję jej za bardzo poważnie, bo tu było trochę niedociągnięć, które w ogóle były to trochę takie bez sensu totalnie, ale mogłem na to przymknąć oko, na fabułę, jakby wiecie, jakby okej, przymknę na to oko, bo jest fajna fabuła, trochę to się tak ze sobą nie, nie, nie współgra, pewne rzeczy, jakieś tam błędy i tak dalej, ale mówię, tak przymknę na to oko, mogę przymknąć na to oko, bo naprawdę fajnie się czyta, jest duża dynamika, tam się naprawdę dużo dzieje, mimo że tu jest niedużo stron, bo tu jest tam chyba, nie wiem, trzysta, trzysta stron, naprawdę fajnie się to czyta, szybko się, szybko, szybko się to czyta przede wszystkim i naprawdę yy, fajna książka. I tu mamy właśnie tą główną bohaterkę, która yy, zda, ten, tam są ogólnie yy, pisane testy. Ona napisała ten test na tysiąc pięćset punktów, czyli maksymalnie, czyli jest tak zwanym tym geniuszem takim, powiedzmy. No i ona należy do takiej jakby tego, tego wyższego, że tak powiem, wyższej ligi. I ona po prostu może wszystko. Ona ma najlepszy uniwersytet i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ma dużo pieniędzy, ma dosłownie wszystko. No bo zdała te testy i jest mega, mega, mega mądra. A te osoby, które zdają niżej, niżej te testy, czyli są do średniej półki, no to mogą liczyć na jakieś, jakieś takie, powiedzmy, średnie wykształcenie i tak dalej, i taką średnie, średnią, średnią jakość życia. No i są też tam osoby, które prawdopodobnie, przynajmniej oni tak mówią yy, i oni tak się zarzekają, że jeżeli słabo yy, napiszą te testy, to oni po prostu gdzieś tam są wysłani do takich robót ciężkich i tak dalej, no i wiecie, ich życie wygląda dość kiepsko. Ale w każdym razie nikt nie, nikt nie mówi tu o czymś innym, tak są przedstawione te rzeczy. A jednak okazuje się, Że to nie, nie, nie do końca tak, tak wygląda, że mamy ten właśnie rząd, czyli tę całą republikę, która walczy z tymi kolonialistami, chyba z tego co pamiętam, i z patriotami, więc, więc są jakby takie powiedzmy trzy dystrykty, można tak powiedzieć, które są taki przeciwko sobie. No i oczywiście jest główna bohaterka i ona ma brata. I oni są właśnie, na, należą do tej właśnie naj, najwyższej ligi, ponieważ oni zdali, zdali, zdała ten super test i tak dalej. No i w pewnym momencie jest pewien, że tak powiem, buntownik, który, który postanawia ukraść jakieś lekarstwa, bo panuje, panuje pandemia i w ogóle e, później się dowiadujemy, czy to wszystko, co mówi Republika, czyli ten rząd, który jest taki dobry, wspaniałomyślny i w ogóle chroni ludzi przed wszystkim i jest taki świetny, e, czy on jednak może coś skrywa? Czy we wszystkim mówi prawdę i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Oczywiście, oczywiście wam z góry powiem, że nie, to nie jest jakiś mega, mega duży spoiler. Nie powiem wam, w jakich aspektach oczywiście oszukiwał i tak dalej, ale jest e, główna autorka, mimo wszystko, że należy do, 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 do tego całego rządu, tej ligi e, wysokiej i tak dalej, no to ona poznaje pewne sekrety, które skrywa, skrywa ten rząd e, i rozumie, że nie do końca on postępuje zgodnie i słusznie ze swoimi założonymi celami. No i oczywiście ona postanawia się troszeczkę, można powiedzieć, wyłamać z, z tego tłumu e, i poznać prawdę. Więc to jest ta, ta cała historia. A tu mamy też właśnie tego buntownika, tak można powiedzieć, który e, kradnie o nich leki. Kradnie o nich leki, ponieważ panuje ta pandemia i dla, dla swojej rodziny i tak dalej. No i e, e, ta główna bohaterka postanawia śledzić tego chłopaka, no i w końcu wymierzy sprawiedliwość, ponieważ on e, uciekając zabił jej brata. I ona postanawia się zemścić. No ale później ona e, rozumie, że to nie do końca wygląda tak, jak e, te pewne rzeczy zostały przedstawione przez, e, przez ten rząd, przez tą republikę. Ile wiele rzeczy jest skrywanych. No i e, no już tutaj wam nie będę spoilerować. Tam się wiele, wiele, wiele rzeczy dzieje. To jest też pierwsza część, więc nie chcę spoilerować, ale naprawdę jest taki vibe trochę jak Niezgodna i mi się to fajnie czytało. Mi się to fajnie czytało, już dałem cztery gwiazdki, to taka fajna, bardzo lekka le, lektura, bardzo przyjemna. I ja tą właśnie książkę niedawno czytałem, niedawno skończyłem. I na pewno zabiorę się z, oczywiście za drugi tom. Tu jeszcze jest Rachela, więc pewnie też zabiorę, ale nie wiem, nie wiem czy teraz. Na pewno zabiorę się teraz za Geniusza. Na pewno teraz zabiorę za Geniusza. E, dlaczego Geniusz? Jakby po przeczytaniu tej książki ja już zrozumiałem, dlaczego Geniusz. E, dlaczego mm, Patriota też zrozumiałem. E, nie wiem jeszcze dlaczego Buntownik. E, ale to pewnie będzie poruszone w drugiej albo trzeciej części. Więc e, na pewno się teraz będę zabierać za Geniusza e, na jakimś najbliższym czasie. E, moja kuzynka Rachela no ogólnie przyszła to moja siostra i jej się bardzo, bardzo podobało. Więc yy, zobaczymy jak u mnie. Zobaczymy jak u mnie, czy mi się też będzie podobać. Yy, nie wiem.
Yy, w każdym razie naprawdę mi się to fajnie czytało i osobiście polecam tą serię, bo jest taka lekka i jeżeli czytacie na przykład jakieś takie bardziej poważniejsze książki, bardziej takie cięższe książki o cięższej tematyce, to ta książka, ta cała seria w ogóle e, Legenda, to polecam ją, jeżeli to jest taki fajny przerywnik, fajny przerywnik pomiędzy jakimiś tym, takimi ciężkimi książkami, żeby coś lekkiego przeczytać, trochę odetchnąć. Czasami warto przeczytać jakąś taką, wiecie, no jeżeli czytacie i wasz ulubiony gatunek to są takie na przykład takie bardziej poważniejsze książki, no to fajnie czasami przeczytać, przeczytać jakąś obyczajówkę, jakąś taką, nie wiem, lekką młodzieżówkę albo coś takiego lekkiego, żeby się tak krótko mówiąc odmurzyć, żeby nie być takim, wiecie, przebodźcowanym i zaraz czytać takie ciężkie i poważne książki, bo naprawdę e, później już mamy, znaczy ja przynajmniej tak mam, że jeżeli czytam dużo takich poważnych książek, to oczywiście później mam już taki przesyt tymi książkami i chcę coś takiego lekkiego, ponieważ już nawet e, nie odbieram tak dobrze, powiedzmy, tych książek, bo wszystkie są jakby podobne, podob, podob, podobnej tematyce, więc e, już nie odbieram tak, e, tak powiedzmy, nie wiem, mocno te książki, jakbym odbierał, jeżeli zrobię sobie jakąś przerwę na taką lżejszą, wiecie, o co chodzi. Więc mam trochę przerwę z tymi książkami, więc ogólnie robię sobie takie e, przerwy na takie mniej poważne książki. No to nie było na tyle. Jeżeli e, czytaliście jakąś z tych książek, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, napisz, napiszcie, czy wam się podobało, czy czytaliście tę serię. Ja osobiście jakby nie skończyłem jeszcze tej serii, ale naprawdę wam gorąco polecam serię Legenda. E, naprawdę po prostu jest świetna. E, mimo że, no to mówię, jest kilka błędów, ale trzeba mieć na uwadze, że to jest młodzieżówka, że no ona nie jest jakaś taka, wiecie, idealna i tak dalej. Naprawdę mi się osobiście bardzo podobało jako coś, coś lekkiego, coś y, takiego cięższego, powiedzmy. Mm, no to mamy tutaj Popłynę przy ciebie jak rzeka. Też polecam, bo to nie jest zła książka, tak? Jeżeli, y, jeżeli wam się podobało Gdzie śpiewają raki, to wam się też spodoba. Może nie aż tak bardzo, ale to też będzie dobra książka, tak? Jakby nie, nie, nie ujmując tej książce. Pod pokładem y, jakby też nie odradzam, bo to jest bardzo ciekawa książka. Mamy tutaj właśnie tą główną bohaterkę, która postanawia, yy, która raz wypłynęła właśnie na morze z pewnymi, z pewnymi osobami. I tak jej się to spodobało, że ona później, później postanawia żeglować, przez cztery lata żegluje. No i później natrafia na pewien, pewien dzień na grupę czterech facetów. No i ona po prostu postanawia z nimi popłynąć, wyruszyć ten rejs. Dla mnie oczywiście była totalna głupota, że jakby jak ona się mogła zdecydować, jakby na zdrową logikę jedna kobieta wypłynąć z czterema facetami w rejs. Więc dla mnie to było trochę bardzo nieodpowiedzialne, jakby to dla mnie się totalnie gryzło. Eee, no ale wiecie, no może komuś się to akurat, e, nie wiem, spodoba, bo jako sama książka nie była zła, ale decyzje tej bohaterki były po prostu okropne i jakby ja nie mogłem przez to w ogóle przebrnąć, więc mm, to mnie bardziej e, e, odpychało. A jeżeli chodzi o same w ogóle styl pisania i tak dalej, to było naprawdę fajne. Te opisy były ciekawe, takie wiecie, No po prostu piękne, piękne opisy, tego nie można jej jakby odjąć, więc dlatego raczej oceniam na jakieś takie trzy i pół gwiazdki, ponieważ ten styl pisania mi się podobał, aczkolwiek ta główna bohaterka, decyzje i jakby ta historia poprowadzona, totalnie nie, jakby, no totalnie nie mogę przebrnąć po prostu. E, coraz gorsza decyzja za coraz gorszą decyzją i jakby, no, e, więc to akurat nie. E, ale historia e, ogólnie jako tako, taka oryginalność tej historii, że tutaj mamy właśnie tą um, główną bohaterkę, która ma tą synestezję i ona jakby wszystko jakby odczuwa, e, te wszystkie zmysły e, odczuwa i jakby widzi w nich kolory, e, w wszystkich jakichś sytuacjach, e, w ludziach i tak dalej. Ona widzi wszędzie kolory, więc to jest bardzo ciekawe, e, tak magicznie opisane i to, e, w jaki sposób jest to opisane, to chyba ratuje tą książkę. Że jakby, jakby nie to, w jaki sposób jest opisane, to ta książka byłaby znacznie, znacznie gorsza, a jednak to właśnie tą, tą książkę ratuje. Więc e, też powiedziałbym, że to może to jest książka coś w stylu Sezon Luster, tylko że mówię, bardziej taka dla dorosłych, to jest literatura piękna, więc no bardziej kierowana dla osób dorosłych. E, więc może się komuś spodobać. No, mi jakoś ciężko było przez nią przebrnąć, też o, ostatnie te sto stron to po prostu jest dla mnie jakaś masakra, tak w cudzysłowiu. Więc no nie wiem, oceniam raczej na trzy i pół, bo tak mówię, te są piękne opisy i jakby tego nie można jej odjąć autorce, że naprawdę pięknie pisze. No i to ogólnie byłoby na tyle, więc jeżeli czytaliście jakąś y, z tych książek, to dajcie znać w komentarzu, napiszcie, czy wam się podobało, czy nie. E, może macie jakieś w ogóle książki do polecenia, to, to też możecie mi na, e, napisać. I to ogólnie byłoby na tyle. E, jeśli z wami żegnam, do zobaczenia.